Siema, siema widzu, witam cię w poniedziałek. Wiem, dziwnie, TikToki, poniedziałek, nie wiem, ale chyba macie i tak wolne, więc, więc to nie ma znaczenia zbytnio wielkiego. Ale tak, są TikToki, jest poniedziałek, bardzo mi dziwnie, ale zobaczymy, czy będzie mi dziwnie oglądając te TikToki, które Gumiś dla mnie przygotował. Mam nadzieję, że nie, aczkolwiek, aby poczuć jakiekolwiek emocje, tak? <laughs> No chcę się pośmiać, tak? Dajcie mi z czegoś się pośmiać.
Dla tych,
Aha, no super, dobra, dzięki, dzięki Gumiś, no na, na, na pewno się pośmieję z tego, że se szy, szyja zmieniła nos i se powiększyła argumenty. No super, super Gumiś, mega! <laughs>
co nie wiedzą, miałam wykonywaną lekką korektę nosa oraz robiłam sobie powiększenie piersi. Więc w końcu nie jestem płaska.
Wow, no i co mam teraz powiedzieć? Nie, nie, nie wiem, tak. <laughs> Super, no dobrze dla niej, no! Freeze odnosi się do ostatnich zarzutów na temat zdrowia chmurki. A to ja mogę przestać, czy słuchamy Freeza? Słuchamy Freeza.
Parę osób, słuchajcie, zauważyło
To nie było parę osób, to było dwa miliony wyświetleń na Twitterze. <laughs> Pod jednym postem.
braki tutaj w sierści u chmury i że jest jakiś ewidentnie problem.
O, zmywarka mi się skończyła.
I czekajcie, ja odłożę. Postanowiłem, że rzeczywiście opowiem Wam o tym, bo no jest to dla nas serio przykra sytuacja,
No tak też myślałem, nie, że to jest po prostu przykra sytuacja, na którą mieli nadzieję, że nikt nie zwróci uwagę, no bo oni raczej negatywnych sytuacji swoich życiowych nie dają na internet, tylko bardziej to pozytywne. Co jest według mnie negatywne, bo powinni też dawać te negatywne, żeby pokazać, że życie nie jest takie kolorowe, jak oni to rysują.
ponieważ działamy sobie od, nie wiem, blisko roku tak naprawdę z tym problemem. Chodzimy od weterynarza do weterynarza, od specjalisty do specjalisty.
I nikt nic nie wie. Dobra, rozumiem. No to zdrówka dla chmurki życzę. Nie chcę mi się tego całego słuchać.
Ta chwila to błysk,
Wow, ale się szybko to... Ja nie mogę, jak to szybko w ogóle.
rozpoznać twarz.
A to słodkie w ogóle.
Masz więcej robotek, nie ma, nie ma Boxdela?
Nie, ale jak, jak nie ma Boxdela? Czemu oni dalej udają, jakby nie było Boxdela? Po co to jest? W sensie, mógłby powiedzieć, no, no bo co, no tylko prowadzę galę po prostu sam. W sensie jestem jako jedyny włodarz i, i tyle, tylko tyle się zmieniło, że on tam nie siedzi na tym stoliku i po prostu nie patrzy. Dosłownie.
Czyli Boxdel nic nie robił.
Nie wiem, nie mam pojęcia. Po, po, po co oni dalej udają? Wytłumaczcie mi, proszę, błagam was.
Ogromne gratulacje dla mojego przyjaciela Mini Majka, który, proszę Państwa, otworzył knajpę w Krakowie.
O.
Jedzenie jest na pewno przepyszne.
<laughs> Nie no, tak reklamowałeś chrupki Minimajka i o, one chyba upadły.
Także zapraszamy. Sam pójdę zobaczyć, co tam upichcili, albo raczej pokręcili w tym sushi.
To okej, miła reklama nawet. Gumiś wybierający, o której godzinie pojawią się w niedzielne TikToki. Oj, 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 źle się zestarzało. Nie ma niedzieli, jest poniedziałek. <laughs> Ale i tak zawsze warto czekać. A to miłe akurat, ale szkoda, że musiałaś czekać dwadzieścia cztery godziny. <laughs> Oho, jest seksiak.
Ciekawy ma w ogóle sufit. Pierwszy raz widzę, żeby ktoś taki sufit miał w domu. Jest to na pewno wyjątkowe, fajne, fajne. Ale fagata pocisnęła Żabsonowi, coś czuję, że będzie grubo. Czy ogólnie dobrze, dobrze, Dicho chyba teksty wymyślił. No nawet dobrze, nawet, nawet, na, na, nawet fajne. Ale kwestia tego, że no nie. Mogła przynajmniej jakkolwiek e, powiedzieć o żabie, nie? Żeby nawiązać jakkolwiek, żeby każdy wiedział, o kogo chodzi. Kolejno na to, że Pola i Ostry są razem. Okej. Okay. Aha, że on pokazał, dobra, no i co? Spójrzmy bliżej na paznokcie. A nie na zegarek wystarczy? Że czy Pola ma taki zegarek, czy nie? No wyglądają jak paznokcie każde, każdej osoby, nie? A nie, bo to... Poczekaj, bo to jest ostry. Aha, bo to jest ostra, to jest Pola. Okej, dobra, no, no, no. Aha, że ma takie same. Super, życzę im zdrowia, szczęścia, pomyślności, niech im... Tak. <laughs> O Jezus, ona. Ona jest akustyczna? <laughs> Ej, jest dwa tysiące dwudziesty trzeci, nie wolno. A nie no, akustyczna może być, tak? No, to jest akustyczna. Cóż, ważne, że ona jest szczęśliwa, tak? Ja nie muszę być szczęśliwy oglądając jej TikToki. <laughs>
Ja tutaj sobie normalnie ulicą idę, patrzę na lewo, a tu auto w płomieniach. Patrzę, a to ono też patrzy.
Stój, czekaj, czekaj, czekaj. Fajna fura, siema stary, jak leci? Bokiem. Okej. Co on robi?
Gubiś, ja wiem, co ty się starasz zrobić tutaj, dając takie TikToki, ale ja nie z tych. Ja ważne, że on jest szczęśliwy, nieważne ile masz lat, Żugajka mówiła, że ja, ja, ja też mam dużo lat i też bym z chęcią nagrał TikToka z Żugajką i nagrywałem też filmy, no i co, co? Te, też byś mnie wstawił? No właśnie. Co to jest?
Podgrzejmy sobie kolację. Co?
A żyjemy sobie ko... że podgrzewa... Ja... Musiałem chwilę pomyśleć.
Efekt. I robisz po prostu sobie tak o, albo robisz sobie tak o.
E, tak, ale ja tak nie zrobię.
O! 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 Ja w szoku, w szoku. <laughs> Wziąłem, że taki gówniany TikTok, a nawet zabawne było.
Kurwa!
No co on robi?
Śnieżny Armagedon! Zagłada!
Ja, ja tęsknię za śniegiem, fajny był śnieg przez chwilę.
Mróz nas powinie, zamarzniemy wszyscy. He, he, he.
Dobry głos ma, bardzo dobry głos. W sensie ja, ja, ja bym słuchał podcastu z nim czy coś takiego. Zasypiałbym fajnie do tego. Jaki kraj? Taki M, co wy robicie? <laughs> A już się można śmiać, bo to była peruka. Czy w czasie religii trzeba mieć złożone ręce? Oho. No spoko, no lepsze takie lekcje religii takim dystansem i w ogóle niż takie sztywne. Śruba? Nie rozumiem, o co chodzi ze śrubą. Ale ja czekam, aż Adam Security będzie na ławie W K. To jest coś, co bym chciał zobaczyć na pewno. Dominik Rupiński, High Hybrid. No ewidentnie Dominik Rupiński nie jest moim targetem, w sensie tym, co bym oglądał jakoś mega. No reklama tych do paznokci chyba, tak? Ale mogę stwierdzić, że piosenka jest tragiczna, to, to na pewno. Jakim cudem to, to, to już chyba było, nie? To chyba było. A nie, nie było. Mortal Kłamstwa, Pro Jonathan. Straciłem czterdzieści dwa gramy. Waga płodu czternaście. Nie no wy, ej, wy, wy przesadzacie, nie? Oto czterdzieści dwa gramy to często raperzy nawijają, że jak stracą czterdzieści dwa gramy, bo tyle niby nasza dusza ma, czy coś takiego, no.
Dobrze, bardzo dobrze.
Że do, tak dobrze mu idzie w parkowaniu jak w tym, w walkach.
Czekaj chwilę, zaraz twoja dupa do mnie tu zapuka.
Nie, nie przyjmuję tej energii. Security w akcji. No, widzieliśmy już go w akcji. Czy jego ciosy w ogóle nie, nie ważą? Jak on jest security? Nie wiem, może dlatego, że wygląda na osobę, która by mocno przywaliła, tak mi się wydaje. Dobra, wystarczy. Wystarczy TikToków. Tym razem ja mówię dość. Zostawcie lajka, na, na, na razie. Oglądajcie do końca po prostu. <laughs> Miłego dnia wam życzę.